Adrian Bartosiński po wygranym pojedynku wciąż niepokonany. Adrian Bartosiński po Wirtuoz Challenge 2. Gratuluję tego zwycięstwa. Widziałem duży taki spokój u ciebie, bo generalnie wszedłeś sobie w tempo, obaliłeś, poszedłeś do skrętu. W zasadzie robiłeś, co chciałeś tak naprawdę i czy wynikało to z tego, że wiedziałeś, że ten rywal, ta zmiana to nie jest to, czego nie wiem, powinniśmy się spodziewać? Jakiegoś mocnego wyzwania?
Tak, wydaje mi się, że no, przeciwnik nie był górnych lotów, nie ma co się oszukiwać, ale no, wziął walkę 3 dni przed i dziękuję mu za to, bo nie zawalczyłbym tak, to i 3 miesiące przygotowań by się zmarnowały, bo dwóch rywali mi po drodze wypadło. Także dziękuję mu, że wziął tą walkę, bo nie każdy by chciał wziąć walkę 3 dni przed. I tyle. Nie czułem się pewnie, może już za dużo ekwilibrystyki było z tym skrętem akurat, chociaż dziwię się, że nie urwałem mu nogi, bo chyba każdy widział, że każdy się odwracał, bo też byłem w szoku, że no adrenalina w walce i może po prostu tego nie czuł.
Byłem zaskoczony, że nie... Najwyraźniej, taki pechowy pojedynek, bo i twój rywal, który coś zrobił sobie z żebrem, i ty, który zrobiłeś sobie coś z ręką, i to w takim pojedynku w zasadzie, gdzie nie wydawało się, w którym momencie coś się stało z ręką.
Wiesz co, po tym obaleniu mocno biłem, tu wchodziło i może gdybym nie poszedł po tego skręta, tam wystarczyło chyba jeszcze ze 2-3 ciosy dołożyć i byłby koniec walki, ale
Też byłem zaskoczony, że poszedłeś do tego.
poniosło mnie, ale po prostu już przed walką jakoś sobie to w głowie ułożyłem, że spróbuję coś takiego i spróbowałem.
Fantazja. Powiedz, czemu tak rzadko oglądamy ciebie, bo w zasadzie poprzedni pojedynek, okej, no może nie jest to jakiś wielki odstęp, niemniej zawodnik właśnie i z twoim talentem i jakby z tym, jako że jesteś bardziej na początku drogi niż gdzieś dalej, to dlaczego właśnie tak rzadko, z takimi odstępami?
W tamtym roku miałem tylko 2 walki, dlatego że w połowie roku dostałem kontuzję i miałem zerwane krzyżowe. 2 miesiące przerwy, jakieś tam powoli powroty do treningów, też może trenowałem normalnie, ale gdzieś tam psychicznie też słabiej się czułem, bo nie wiedziałem, jak w walce będzie ta kontuzja się zachowywała, czy tam będzie spokojnie z tą nogą. Ale ten rok już przeprowadziłem się do Łodzi, zmieniłem klub, teraz jestem z Octopus Łódź, więc mam chłopaków do sparingów i w ten rok jeszcze podpisałem teraz kontrakt z Fenem, oficjalnie mogę powiedzieć, na 2 walki, także myślę, że ten rok będzie mocny i już teraz będę częściej się bił.
I rozumiem, że teraz kontuzja no, wyjaśni tak naprawdę, czy ten kontrakt zaczniesz realizować z FEN teraz już w czerwcu, czy później, rozumiem.
Tak, miał być 15 czerwiec, nie no, liczę, że będzie 15 czerwiec, nawet nie dopuszczam tego, że termin się zmieni, mam nadzieję, że nie będzie tu większych problemów z tą ręką.
A to już wiesz, że kość jest pęknięta? Poznajesz to, wiesz to.
Czuję to, pierwszy raz mam, ale czuję, że jest pęknięta. Pęknięcie okej, żeby nie było jakiegoś poważnego złamania.
Uderzaj lżej następnym razem.
Oj, mocno uderzałem, naprawdę twardą głowę miał, chociaż sędzia mnie upewniał, że niby w tył głowy biłem, ale było, ale tutaj różne są zdania.
Pod koniec coś była.
Wydaje mi się, że cienki pasek <laughs> jednak, nie wiem, czy tam trafiałem. Wydaje mi się, że biłem przepisowo, ale to już sędzia ocenił.
Zobaczymy na powtórce. Bardzo dziękuję w takim razie i powodzenia i powrotu do zdrowia.
Dziękuję bardzo.